Stałam przed deską kreślarską. Ostre linie projektu wieży spirali, oświetlone porannym światłem wpadającym przez szklane ściany biura na ostatnim piętrze. Dziś były moje osiemnaste urodziny, ale nie było balonów, tortu, ciepłych życzeń, tylko szum serwera i skrobanie pióra Marka, gdy podpisywał dokumenty przy mahoniowym biurku. Podszedł, nie patrząc na mnie, tylko na plany. Moje plany. Z pogardliwym grymasem, który wykrzywił jego rysy w coś nierozpoznawalnego, rzucił pojedynczy, świeży banknot stuzłotowy na stół. Wylądował miękko, przykrywając skomplikowane obliczenia konstrukcyjne, nad którymi męczyłam się tygodniami. Wszystkiego najlepszego, Katarzyna, powiedział głosem ociekającym pogardą. Weź to. Mam dość karmienia bezpańskiego kota. Spakuj swoje rzeczy. Jesteś zwolniona. Pochylił się blisko, zapach drogiej wody kolońskiej unosił się w powietrzu. Jesteś beztalenciem i ciężarem, jak twoja matka. Odcinam balast. Odwrócił się plecami, odprawiając mnie, jakbym była jedynie pomyłką biurową, którą w końcu poprawił. Ale gdy patrzyłam na ten banknot leżący na moich projektach, tych samych, które zamierzał ukraść, by ratować swoją upadającą karierę, coś zimnego i twardego osiadło w mojej piersi. Zanim zobaczymy, jak Katarzyna burzy jego imperium, zostaw komentarz. Skąd oglądasz i która godzina jest w twoim zakątku świata? Uwielbiam widzieć, jak nasza społeczność rozświetla mapę. Nie krzyczałam. Nie płakałam. Biuro pachniało drogim espresso i zdradą, zapachem, do którego przywykłam przez lata. Podniosłam stuzłotówkę, nie z chciwości, ale jako dowód. Czułam jej ciężar w dłoni, namacalną reprezentację jego arogancji. Poruszałam się metodycznie, pakując swoje skromne rzeczy. Moje ołówki kreślarskie, starte do końca po niekończących się nocach pracy, i mój dysk twardy, cyfrowy skarbiec mojej własności intelektualnej. Marek obserwował mnie zza biurka, zadowolony uśmiech igrał na jego ustach, zakładając, że moja cisza oznacza uległość. Myślał, że mnie zmiażdżył, ale się mylił. Gdy wkładałam rzeczy do torby, mój umysł już pędził, katalogując metadane na moim prywatnym serwerze. Każdy plik, każdy znacznik czasu, każda historia rewizji, wszystko tam było. Niepodważalny dowód, że wieża spirali była moja. Mógł ukraść papier, ale nie mógł ukraść cyfrowego śladu. Zasunęłam zamek torby. Dźwięk głośny w cichym biurze. Podeszłam do drzwi, moje kroki pewne na wypolerowanej podłodze. Nie obejrzałam się. Wyszłam w zimny warszawski wiatr, miasto wznosiło się wokół mnie jak forteca ze szkła i stali.
Nie byłam ofiarą opuszczającą miejsce zbrodni. Byłam strategiem opuszczającym pole bitwy, by się przegrupować. Przejście do mojej nowej rzeczywistości było szybkie. Moje mieszkanie było małe i ciemne, ostry kontrast do biura na ostatnim piętrze. Ale było moje. Spojrzałam na swoje odbicie w pękniętym lustrze łazienkowym. Dziewczyna patrząca na mnie wyglądała na zmęczoną, ale jej oczy były czyste. Przez lata żyłam w więzieniu wdzięczności, strukturze, którą Marek zbudował cegła po cegle manipulacji. Przekonał mnie, że mój talent jest niczym bez jego przewodnictwa, że moja wizja jest wadliwa, bez jego korekty. Nie masz oka do struktury, mawiał, jednocześnie żądając, bym poprawiała jego szkice do trzeciej nad ranem. To nie chodziło tylko o pieniądze czy pracę. To była wojna psychologiczna. Stworzył rzeczywistość, w której byłam od niego zależna, jeśli chodzi o poczucie własnej wartości. Wierzyłam mu. Wierzyłam, że mam szczęście, że tam jestem. Szczęście, że uczę się od niego. Nawet gdy przypisywał sobie każdą linię, którą narysowałam. To była wyuczona bezradność. Warunkowanie tak głębokie, że czułam je jak instynkt. Ale gdy stałam tam w ciszy mojej własnej przestrzeni, mgła zaczęła się rozpraszać. Zdałam sobie sprawę, że łańcuchy wiążące mnie z nim nie były z żelaza. Były ze kłamstw. Nie byłam słaba. Byłam wystarczająco silna, by go przeżyć, a teraz byłam wystarczająco silna, by go zniszczyć. Tygodnie zamieniły się w zamazany ciąg wiadomości i plotek branżowych. Marek był wszędzie. Wygrał przetarg na ogromny projekt wieży spirali, a świat architektury go uwielbiał. Udzielał wywiadów. Jego twarz zdobiła okładki magazynów, twierdząc, że wizja przyszła do niego we śnie. We śnie? To była moja rzeczywistość, którą kradł. Mój telefon zabrzęczał wiadomością od niego. Widzisz, prawdziwi architekci wygrywają. Byłaś tylko kalkomanią. Nie zawracaj sobie głowy używaniem mnie jako referencji. Jego arogancja nie znała granic. Naprawdę wierzył, że jestem zbyt biedna, zbyt młoda i zbyt złamana, by walczyć. Myślał, że mnie wymazał. Ale za każdym razem, gdy widziałam jego twarz na ekranie, za każdym razem, gdy czytałam jego cytaty o innowacji i wizji, ogień w moim brzuchu rósł. Nie był tylko złodziejem. Był pasożytem karmiącym się moim talentem, by podtrzymać swoje rozpadające się ego. A jak każdy pasożyt, potrzebował gospodarza. Beze mnie był niczym. Przestałam opłakiwać ojcowską postać, której nigdy naprawdę nie miałam. Żałoba była luksusem, na który nie mogłam sobie pozwolić. Poszłam do biblioteki publicznej, jarzeniówki brzęczały nad głową jak rój wściekłych pszczół. Uzyskałam dostęp do serwera w chmurze, który potajemnie utrzymywałam, o którym Marek nie wiedział.
Zaczęłam kompilować cyfrowe portfolio. Szkice ze znacznikami czasu, wczesne wersje, notatki o integralności strukturalnej, a potem kawałek oporu. Konkretną wadę strukturalną, którą celowo zostawiłam w plikach przynętach na komputerze Marka. Wada tak subtelna, że tylko oryginalny architekt wiedziałby, jak ją naprawić. Nie szukałam prawnika. Prawnicy byli powolni, drodzy i można ich było kupić. Szukałam czegoś potężniejszego. Szukałam klienta, podmiotu zlecającego wieżę spirali, tego z pieniędzmi i władzą, by zakończyć szaradę Marka jednym telefonem. Przeszukiwałam rejestry publiczne, pozwolenia budowlane i branżowe plotki. W końcu znalazłam nazwisko. Piotr Kowalski, magnat infrastruktury znany z bycia nieuchwytnym. Duch w machinie warszawskiej sceny deweloperskiej. Napisałam jeden zaszyfrowany e-mail do jego prywatnej firmy. Temat był prosty, precyzyjny i przerażający dla każdego, kto rozumiał architekturę. Obliczenia nośności na czterdziestym piętrze są błędne. Oto korekta. Załączyłam dowód mojego autorstwa. Cyfrowe okruszki prowadzące prosto do mnie. Kliknęłam wyślij i czekałam. Odpowiedź była natychmiastowa, błysnęła na moim ekranie jak piorun. Przyjdź do mojego biura natychmiast. Weszłam do biura Piotra, przestrzeń imponująca i elegancka, świadectwo jego władzy. Siedział za biurkiem, które wyglądało bardziej jak centrum dowodzenia niż mebel. Nie zaproponował mi miejsca. Po prostu trzymał moje rysunki. Jego oczy skanowały je z intensywnością, która sprawiała, że chciałam się wzdrygnąć. Ale tego nie zrobiłam. Trzymałam się mocno. Zaczął mnie przepytywać z teorii architektury, rzucając skomplikowane pytania o rozkład obciążeń, ścinanie wiatru i naprężenia materiałów. Odpowiedziałam bezbłędnie na każde. Nie tylko znałam odpowiedzi, czułam je. Architektura nie była dla mnie tylko matematyką. To był język, którym władałam płynnie. Piotr w końcu odłożył papiery. Spojrzał na mnie. Naprawdę spojrzał po raz pierwszy. Nie przyjąłem tego spotkania z powodu wady strukturalnej, powiedział niskim głosem. Przyjąłem je, bo styl tego rysunku przypomniał mi kogoś, kogoś z mojej przeszłości. Otworzył szufladę i wyciągnął zdjęcie. Było stare, krawędzie zniszczone. Kobieta stała przed budynkiem, uśmiechając się. Moja matka. Zaparło mi dech. Twoja matka, powiedział Piotr. Miała to samo oko, ten sam sposób widzenia świata. Nie był tylko klientem. Był moim biologicznym ojcem. Rewelacja uderzyła mnie jak fizyczny cios. Przez wszystkie te lata mówiono mi, że mój ojciec nie żyje, że to mężczyzna, który mnie nie chciał. Piotr wyjaśnił prawdę.
Powiedziano mu, że dziecko zostało utracone, że moja matka poszła dalej. Zatrudnił firmę Marka, bo chciał wspierać człowieka, który mnie wychował, wierząc, że Marek był porządnym człowiekiem, który się poświęcił. Płacił Markowi honoraria konsultingowe przez lata. Pieniądze przeznaczone na moją edukację, na moją przyszłość. Pieniądze, których nigdy nie widziałam. To nie był tylko plagiat. To było oszustwo. To była defraudacja. To była zdrada tak głęboka, że ugięły się pode mną kolana. Piotr chciał natychmiast pozwać. Chciał wciągnąć Marka do sądu i zniszczyć go, ale pokręciłam głową. Nie, powiedziałam. Jeszcze nie. On chce być w centrum uwagi. Dajmy mu to, ale upewnijmy się, że go to spali. Zaplanowaliśmy zasadzkę na nadchodzącą galę nagród projektowania Horyzont. Noc, gdy Marek miał publicznie otrzymać kontrakt. To nie byłoby spotkanie, to byłaby egzekucja. Gala nagród projektowania Horyzont była spektaklem szkła, światła i ego. Sala balowa Marriotta brzęczała szumem tysięcy rozmów, brzękiem kryształu i szelestem jedwabiu. To był rodzaj pomieszczenia, dla którego Marek żył. Rodzaj pomieszczenia, które uważał za swoje. Obserwowałam go z cieni przy wejściu. Moje serce biło stałym rytmem wojennego bębna o moje żebra. Stał blisko centrum sali, trzymając kieliszek szampana jak berło, pozując, gdy koledzy gratulowali mu kontraktu na wieżę spirali. Wyglądał jak wizjonerski architekt, którego udawał. Smoking idealnie skrojony, uśmiech wyćwiczony, pewność siebie promieniująca z niego jak ciepło. Ale znałam prawdę. To nie była pewność siebie. To był kostium. Wkroczyłam w światło. Piotr sfinansował mój strój na wieczór. Ostry, architektoniczny czarny kombinezon, który przyciągał uwagę bez błagania o nią. Szłam w stronę Marka. Moje kroki ciche na pluszowym dywanie. Zauważył mnie, gdy byłam trzy metry od niego. Jego uśmiech zachwiał się, potem zniknął, zastąpiony wyrazem czystej, nieskrępowanej paniki. Przeprosił swoich wielbicieli i przechwycił mnie, chwytając za ramię uściskiem, który miał boleć. Mówiłem ci, żebyś się trzymała z daleka, syknął głosem niskim i jadowitym. Co tu robisz? Wyglądasz tanio. Wyglądam jak architekt budynku, za który zaraz odbierzesz nagrodę, odpowiedziałam spokojnym głosem. Uwolniłam ramię. A ty wyglądasz na zdenerwowanego, Marku. Pogrzebał w kieszeni. Jego ruchy szarpane. Wyciągnął klips na pieniądze i odliczył kilka banknotów. Stu złotówki tym razem. Weź to, powiedział, wpychając mi gotówkę. Weź to i wyjdź. Zrób scenę, a cię zniszczę. Stworzyłem cię, Katarzyno. Mogę cię zniszczyć. Spojrzałam na pieniądze w jego ręce. To było żałosne. To był jego jedyny ruch, jego jedyny język.
Zatrzymaj je, powiedziałam, omijając go. Będziesz ich potrzebował na prawników. Zostawiłam go tam stojącego z otwartymi ustami i zajęłam miejsce przy przednim stole obok Piotra. Światła przygasły. Sala ucichła. Marek pośpiesznie zajął swoje miejsce po drugiej stronie przejścia, posyłając mi mordercze spojrzenia, pocąc się przez drogi garnitur. Piotr wszedł na scenę. Nie potrzebował mikrofonu, by zawładnąć salą. Jego obecność wystarczyła. Architektura to sztuka prawdy, zaczął, jego głos rozbrzmiewał przez salę. Ujawnia strukturę naszego świata, ale czasem struktury są budowane na kłamstwach, innowacja jest rzadka. Kradzież jest powszechna. Marek zesztywniał. Zapinał marynarkę, przygotowując się do wstania, zakładając, że to wstęp do jego koronacji. Dziś wieczorem honorujemy projekt wieży spirali, kontynuował Piotr. Projekt tak wyjątkowy, tak matematycznie precyzyjny, że mógł pochodzić tylko z jednego umysłu. Kliknął pilotem. Ogromny ekran za nim rozświetlił się. To nie była wizualizacja budynku. To był plan. Mój plan. Oryginalny skan z mojego szkicownika, datowany na trzy lata temu. A potem pojawiła się nakładka. Metadane z mojego serwera w chmurze podkreślające datę utworzenia, historię rewizji, autora. Kasia Arch zero jeden. Zwycięzcą kontraktu, powiedział Piotr, jego oczy utkwione w Marku, jest architekt, który faktycznie to narysował. Architekt, której fundusz studencki został skradziony, by podtrzymać upadającą firmę. Proszę powitać moją córkę i głównego architekta projektu Wieża Spirali, Katarzynę. Sala westchnęła. To było zbiorowe wciągnięcie powietrza, które wyssało powietrze z sali balowej. Marek zamarł, półstojący, złapany w postawie niezręcznego oczekiwania, która natychmiast zmieniła się w upokorzenie. Wstałam. Nie patrzyłam na tłum. Patrzyłam na Marka, a wtedy pękł. To nie było powolne tlenie. To była eksplozja. Marek rzucił się na scenę, jego twarz purpurowa, żyły pulsujące na szyi. Ona jest niekompetentna, krzyczał, jego głos się łamał. To przypadek charytatywny. Nauczyłem ją wszystkiego, co wie. Jestem jej właścicielem. Wymachiwał rękami. Drogi zegarek na jego nadgarstku błyskał pod światłami sceny, symbol bogactwa, którego nie zarobił. Ja jestem tu wizjonerem. Ja! Spójrzcie na mój garnitur, spójrzcie, kim jestem. Ochroniarze przechwycili go, zanim dotarł do Piotra, trzymając go, gdy szarpał się i pluł.
Tłum patrzył z przerażającą fascynacją. To był pokaz psychologii oszusta. Widzicie, wściekłość Marka nie była siłą. To była panika człowieka, którego tożsamość była całkowicie kupiona. Wierzył, że jeśli miał właściwe rzeczy, biuro, nagrody, pieniądze, był kimś. Ale w głębi duszy znał prawdę. Był pustą skorupą. Jego status był warstwą farby na rozpadającym się fundamencie. Kiedy odbierzesz skradziony kredyt i zdefraudowane fundusze, nie ma Marka architekta. Jest tylko przestraszony, przeciętny człowiek, przerażony tym, że zostanie dostrzeżony. Jego załamanie nie było tylko napadem złości. To była iluzja władzy rozbijająca się o twardą powierzchnię rzeczywistości. Myślał, że jego portfel daje mu władzę. Ale dziś wieczorem, przed całym miastem, dowiedział się, że można wynająć styl życia, ale nie można kupić dziedzictwa. Wyciągnęli go, wciąż krzyczącego o swojej ważności. Weszłam po schodach na podium. Piotr odsunął się na bok, promieniując dumą, która czuła się jak słońce. Spojrzałam na morze twarzy, na tytanów branży, którzy ignorowali mnie przez lata. Nie musiałam krzyczeć. Nie musiałam walczyć. Plany za mną mówiły same za siebie. Następstwa były szybkie i absolutne. System prawny nie patrzy łaskawie na powierników, którzy defraudują nieletnich, szczególnie gdy dowody są przedstawione przez miliardera z urazą. Marek został oskarżony o oszustwo i kradzież mienia znacznej wartości. Jego firma została rozwiązana w ciągu tygodnia. Jego partnerzy uciekli jak szczury z tonącego statku. Jego reputacja nie była tylko splamiona, była spalona. Widzieliśmy go w wiadomościach od czasu do czasu, wyniszczoną postać wchodzącą do sądu samotnie. Wyobrażałam sobie, jak siedzi w małej celi lub tanim motelu, być może patrząc na tę samą stuzłotówkę, którą próbował mi dać jako łapówkę, zdając sobie sprawę, że to jedyna rzecz, jaka mu pozostała. Nie odwiedziłam go. Nie potrzebowałam od niego domknięcia. Zbudowałam swoje własne domknięcie. Sześć miesięcy później stałam w moim nowym biurze. To nie był szklany penthouse na Mokotowie. To był przerobiony loft na Pradze Północ, cegła i drewno wypełnione światłem i energią tworzenia. Nie pracowałam dla Piotra. Byliśmy partnerami. Moje nazwisko było na drzwiach tuż obok jego. Projektowałam wieżę spirali, nadzorowałam budowę, podejmowałam decyzje, które przekształcały panoramę, którą kochałam. Rozległo się pukanie do drzwi. To był Tomek, mój nowy praktykant. Był młody, nerwowy, ściskając szkicownik jak tarczę. Przypominał mi tak bardzo mnie w wieku szesnastu lat. Skończyłem szkice, o które prosiłaś, wyjąkał. Ale pewnie nie są wystarczająco dobre. Podeszłam do niego. Nie wzięłam rysunków i go nie odprawiłam. Usiadłam obok niego.
Przyjrzyjmy się im razem, powiedziałam. Twoje oko do struktury jest dobre. Musisz tylko zaufać swojej kresce. Zobaczyłam, jak jego ramiona się rozluźniają. Ciężar spada z niego. Przełamywałam cykl. Budowałam firmę, w której talent był pielęgnowany, nie kradziony. Podeszłam do okna i spojrzałam na miasto. Stal i szkło wznosiły się ku niebu, świadectwo ludzkiej woli. Należałam tutaj. Nie byłam kalkomanią. Nie byłam ciężarem. Byłam architektem. Jeśli oglądasz to i czujesz, że żyjesz w cieniu czyjejś ego, jeśli wykonujesz pracę, podczas gdy ktoś inny się kłania, posłuchaj mnie. Nie jesteś ich rekwizytem. Nie jesteś ich postacią drugoplanową. Chcą, żebyś wierzył, że jesteś niczym bez nich, bo w głębi duszy wiedzą, że to oni są niczym bez ciebie. Rozbij szkło. Weź swoje plany. Wyjdź za drzwi. Będzie zimno i będzie strasznie, ale obiecuję ci, że powietrze jest czystsze po drugiej stronie. Jesteś architektem swojego własnego życia. Nie pozwól nikomu innemu trzymać ołówka.